Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o komensalizmie, czyli specyficznym rodzaju interakcji międzygatunkowej. Komensalizm to zjawisko, w którym jeden organizm, komensał, czerpie korzyści z obecności drugiego organizmu, gospodarza, nie wyrządzając mu przy tym żadnej szkody. Gospodarz nie odnosi z tej relacji ani korzyści, ani strat. W filmie omówimy różne rodzaje komensalizmu, takie jak komensalizm mieszkaniowy, pokarmowy i transportowy. Podamy również kilka ciekawych przykładów komensalizmu w świecie zwierząt i roślin. Jeśli jesteście ciekawi, jak komensalizm wpływa na funkcjonowanie ekosystemów, koniecznie obejrzyjcie ten film. Komensalizm dzieli się na kilka rodzajów, w zależności od tego, jak jeden organizm korzysta z drugiego. Oto kilka przykładów. W tym przypadku jeden organizm, komensał, całkowicie zależy od drugiego, gospodarza, do przetrwania. Przykładem może być ryba remere, która przyczepia się do rekinów i innych dużych ryb, korzystając z ich transportu i resztek pożywienia. W tym przypadku komensał może żyć niezależnie od gospodarza, ale czerpie korzyści z jego obecności. Przykładem może być ptak szpak, który buduje gniazda w dziupłach drzew wykutych przez dziecioły. W tym przypadku komensał żyje wewnątrz lub na powierzchni ciała gospodarza. Przykładem może być roztocz Demodex folliculorum, który żyje w mieszkach włosowych ludzi. W tym przypadku komensał korzysta z produktów ubocznych metabolizmu gospodarza. Przykładem może być bakteria Escherichia coli, która żyje w jelitach człowieka i korzysta z resztek pokarmu. Komensalizm jest powszechnym zjawiskiem w przyrodzie. Oto kilka przykładów. Opiliony to małe pajeczaki, które często żyją w koloniach mrówek. Mrówki zapewniają opilionowi schronienie i ochronę przed drapieżnikami. W zamian opiliony czyszczą mrówki i pomagają im w transporcie pożywienia. Ryby remere przyczepiają się do rekinów i innych dużych ryb za pomocą specjalnej przyssawki na głowie. Remere korzysta z transportu i resztek pożywienia rekina. Rekin nie odnosi z tego związku żadnych korzyści, ale też nie jest przez niego szkodzony. Ptaki szpaki często budują gniazda w dziupłach drzew wykutych przez dziecioły. Szpaki korzystają z gotowego schronienia, a dziecioły nie odnoszą z tego związku żadnych korzyści ani strat. Bakterie Escherichia coli żyją w jelitach człowieka i korzystają z resztek pokarmu. Bakterie te pomagają człowiekowi w trawieniu, ale mogą też spowodować choroby, jeśli ich populacja nadmiernie się rozrośnie. Komensalizm jest złożonym zjawiskiem, które może mieć różne formy i konsekwencje.
W niektórych przypadkach komensalizm jest korzystny dla obu organizmów, podczas gdy w innych przypadkach jeden organizm korzysta z drugiego, nie przynosząc mu żadnych korzyści ani strat. Jaszczurka olbrzymia, zamieszkującą Wyspy Kanaryjskie, żywi się głównie roślinami. Jednakże często można je spotkać w towarzystwie mewy żółtonogiej. Mewa ta poluje na owady i inne bezkręgowce, które spłoszone przez jaszczurkę, staje się łatwym łupem dla ptaka. Jaszczurka z kolei korzysta z resztek pożywienia pozostawionych przez mewę. Jest to przykład komensalizmu, gdzie jeden gatunek, jaszczurka, czerpie korzyści z obecności drugiego gatunku, mewy, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Zięba i szpak to dwa gatunki ptaków, które często można spotkać razem. Szpaki są większe i silniejsze od zięb, więc potrafią wypłoszyć owady z ukrycia. Zięby korzystają z tej sytuacji i zbierają owady, które spłoszyły szpaki. Jest to kolejny przykład komensalizmu, gdzie jeden gatunek, zięba, czerpie korzyści z obecności drugiego gatunku, szpaka, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Muchy często siadają na szynce, aby zjeść jej resztki. Roztocza szynki żyją na muchach i korzystają z okazji, aby zjeść resztki szynki, które zostały na muchach. Jest to przykład komensalizmu, gdzie jeden gatunek, roztocz, czerpie korzyści z obecności drugiego gatunku, muchy, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Ryby remere mają specjalny dysk na głowie, który pozwala im przyczepić się do ciała rekina. Remere podróżuje z rekinem i żywi się resztkami pożywienia, które rekin zostawia. Jest to przykład komensalizmu, gdzie jeden gatunek, remere, czerpie korzyści z obecności drugiego gatunku, rekina, nie wyrządzając mu żadnej szkody.